Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie dopiero wtedy zaczynają dostrzegać Twoją wartość, gdy się oddalasz? Może się to wydawać paradoksalne, ale to zjawisko, którego każdy z nas doświadczył w pewnym momencie swojego życia. To, w jaki sposób kształtujesz swoje relacje, wpływa nie tylko na to, jak inni cię traktują, ale również na to, jaki ślad po sobie zostawiasz, gdy cię nie ma. W tym filmie chciałbym pokazać Ci, jak drobne zmiany w Twoim zachowaniu mogą całkowicie odmienić sposób, w jaki ludzie postrzegają Twoją obecność. Nie chodzi o manipulacje czy emocjonalne gry, ale o zrozumienie, jak Twoje działania mogą zmienić sposób, w jaki inni Cię doceniają. A co najważniejsze, nie musisz zmieniać swojej osobowości. Wystarczy, że zmienisz sposób komunikowania wartości swojego czasu, energii i obecności. Pozwól, że zadam Ci pytanie. Czy kiedykolwiek czułeś się ignorowany, niedoceniony, jakby inni traktowali Twoją obecność jako coś oczywistego? Jeśli tak, to zostań ze mną do końca tego filmu. To, czym się z Tobą podzielę, nie są zwykłe rady. To praktyczne narzędzia, które mogą radykalnie zmienić Twoje relacje i, co ważniejsze, sposób, w jaki postrzegasz samego siebie. Muszę Cię jednak ostrzec. To, o czym za chwilę usłyszysz, może być na początku niekomfortowe. Bo zrozumienie swojego wpływu i zmiana postawy wymaga odwagi. Ale gdy zaczniesz to wprowadzać w życie, rezultaty będą przełomowe. Ludzie nie tylko zaczną bardziej cię cenić, ale ty sam poczujesz większą kontrolę nad własnym życiem. Wyobraź sobie, jak wyglądałyby relacje, w których jesteś naprawdę szanowany, w których twoja nieobecność pozostawia ślad, a twoja obecność jest świętowana. Wydaje się to odległe? Nie musi tak być. W tym filmie pokażę ci krok po kroku, jak to osiągnąć. Zastanów się teraz, co dla ciebie oznacza bycie naprawdę docenionym? Jakie to uczucie wiedzieć, że ludzie nie tylko dostrzegają twoją wartość, ale także robią wszystko, aby ją okazać? Te refleksje są kluczowe, bo to, o czym dziś porozmawiamy, sięga daleko poza powierzchowne zmiany. To o tym, jak wywołać głęboki i trwały wpływ. Przygotuj się więc na to, co nadchodzi. To może zmienić nie tylko sposób, w jaki widzą cię inni, ale także to, jak widzisz samego siebie. Uwierz mi, nie chcesz przegapić tych potężnych spostrzeżeń, które cię czekają.
Coś niezwykłego dzieje się, gdy zaczynasz wyznaczać granice. Ludzie zaczynają widzieć cię w zupełnie nowym świetle. To tak, jakby poprzez docenianie siebie samego uczył ich, jak mają cię doceniać. Dlaczego tak się dzieje? Odpowiedź jest prosta. Kiedy jesteś zawsze dostępny, mówisz tak na wszystko i ciągle dostosowujesz się do potrzeb innych, nieświadomie wysyłasz wiadomość. Ta wiadomość mówi, że twój czas i energia nie mają granic. A to, co nie ma granic, często jest niedoceniane. Zastanów się, ile razy czułeś, że twoja obecność była traktowana jako coś oczywistego. Znasz to uczucie, kiedy ludzie tak bardzo przyzwyczaili się do twojej dostępności, że przestają zauważać wartość tego, co im dajesz. Dzieje się tak dlatego, że z czasem stajemy się przewidywalni. Ale kiedy zmienisz tę dynamikę, wydarzy się coś niezwykłego. Wyobraź sobie taką sytuację. Zawsze od razu odpisujesz na wiadomości. Jesteś dostępny do każdej przysługi, a twój harmonogram podporządkowujesz potrzebom innych. Pewnego dnia decydujesz się postawić siebie na pierwszym miejscu. Nie odpisujesz od razu, mówisz nie tam, gdzie to konieczne i zaczynasz cenić swój czas. Ta zmiana, choć pozornie niewielka, ma ogromne znaczenie. Nagle ludzie zaczynają zauważać twoją nieobecność, zastanawiać się, co oznacza twoja obecność. Nie dlatego, że stałeś się chłodny czy zdystansowany, ale dlatego, że stworzyłeś przestrzeń, która pozwala im zrozumieć, co do tej pory było dla nich oczywiste. To właśnie tutaj leży prawdziwa moc wyznaczania granic. Zmienia to nie tylko sposób, w jaki widzą cię inni, ale także to, jak sam siebie postrzegasz. Wyznaczanie granic nie jest egoizmem, to miłość własna. To nauka mówienia nie z pewnością siebie, ale bez poczucia winy. To podejmowanie decyzji, które chronią twoje zdrowie emocjonalne i psychiczne. Co ciekawe, kiedy zaczynasz to robić, ludzie, którzy naprawdę się liczą, nie tylko respektują twoje granice, ale także zaczynają bardziej doceniać twoją obecność. Pomyśl teraz o prostym przykładzie. Jesteś osobą, do której zawsze zwracają się znajomi z problemami, ale kiedy ty potrzebujesz wsparcia, rzadko je otrzymujesz. W pewnym momencie postanawiasz coś zmienić. Wyjaśniasz, że również potrzebujesz przestrzeni i nie możesz być zawsze dostępny.
Na początku może to być niewygodne, ale ta zmiana pokazuje jedną kluczową rzecz. Zasługujesz na wzajemność. I uwierz, ludzie, którym na tobie zależy, zauważą to. Ostatecznie, wyznaczając granice, nie oddalasz ludzi, ale uczysz ich, jak zbliżać się do ciebie w zdrowy sposób. To pierwszy krok, aby twoja obecność była nie tylko doceniana, ale także szczerze szanowana. Jest coś głęboko transformującego w decyzji o chwilowym oddaleniu się. Nie chodzi o całkowite zniknięcie, ani o tworzenie aury tajemniczości, ale o świadome poświęcenie czasu dla siebie, aby ponownie połączyć się ze swoimi priorytetami, emocjami i potrzebami. To właśnie w tej przestrzeni możesz się odbudować. Co ciekawe, to również przestrzeń, w której ludzie zaczynają intensywniej odczuwać twoją nieobecność. Kiedy jesteś ciągle obecny, łatwo jest innym uznać twoją obecność za oczywistość. Ale gdy zdecydujesz się na chwilowy dystans, powstaje pewna pustka. Ta pustka nie jest negatywna, wręcz przeciwnie, staje się zaproszeniem dla innych do refleksji nad twoją rolą w ich życiu. Zaczynają zastanawiać się, dlaczego go tu teraz nie ma, albo jak wyglądałoby to spotkanie, gdyby był obecny. Takie chwile refleksji mogą być początkiem zupełnie nowego postrzegania twojej wartości. Strategiczne oddalenie się to nie akt dumy ani lekceważenia. To okazja do skupienia się na tym, co naprawdę ważne i jednocześnie szansa dla innych, by zauważyli, co wnosisz do ich życia. Wyobraź sobie, że zawsze jesteś osobą, która organizuje spotkania, inicjuje rozmowy lub rozwiązuje problemy. Kiedy zdecydujesz się na chwilę wycofać i skupić na sobie, pojawia się cisza. W tej ciszy ludzie zaczynają dostrzegać, jak bardzo twoja energia wpływała na ich codzienność. Dla ciebie samego ten czas dystansu przynosi głębokie korzyści. Skupiając się na własnych celach i dobrostanie, nabierasz siły i zyskujesz jasność co do swoich priorytetów. Wracasz do swoich relacji z większą energią i równowagą. Taka przerwa to akt szacunku do siebie samego. Ale jest coś jeszcze potężniejszego w tym procesie. Strategiczne oddalenie się zmienia nie tylko sposób, w jaki inni cię postrzegają, ale również to, jak ty sam siebie widzisz. Uświadamiasz sobie, że nie musisz być stale dostępny, aby być ważnym. W rzeczywistości to właśnie poprzez tworzenie przestrzeni uczysz innych doceniać twój czas i energię.
Najpiękniejsze jest to, że osoby, które naprawdę się liczą, zauważą Twoją nieobecność i podejmą wysiłek, by ponownie się z Tobą połączyć w bardziej wartościowy sposób. Będą szukać Twojej obecności nie z wygody, lecz z prawdziwego szacunku i uznania. Pamiętaj, dystansowanie się nie oznacza rezygnacji ani porzucenia, ale stworzenie przestrzeni potrzebnej zarówno Tobie, jak i innym, aby lepiej zrozumieć wartość Twojej obecności. To właśnie w tej równowadze relacje stają się zdrowsze, a Twoja nieobecność przekształca się w inspirującą pamięć, zamiast być po prostu smutnym brakiem. Niezależność emocjonalna jest jak magnes. Osoby, które są szczęśliwe i spełnione same w sobie, mają w sobie coś niezwykle przyciągającego. Nie chodzi o to, by być zimnym czy obojętnym, ale o pokazanie, że Twoje szczęście i równowaga emocjonalna zależą wyłącznie od Ciebie. Ta forma niezależności emocjonalnej nie tylko wzmacnia Ciebie samego, ale także zmienia sposób, w jaki ludzie Cię postrzegają. Często w życiu szukamy uznania i akceptacji od innych. Pragniemy, by nasze decyzje były aprobowane, by nasz wysiłek był zauważany, byśmy czuli się potrzebni. Ale gdy zmienisz tę dynamikę i zaczniesz ufać sobie, zachodzi coś niezwykłego. Przestajesz potrzebować ciągłego uznania z zewnątrz, a zamiast tego emanujesz pewnością siebie, która inspiruje i przyciąga. Wyobraź sobie, że wcześniej ciągle pytałeś innych o zdanie. Potrzebowałeś ich aprobaty, zanim podjąłeś decyzję. Teraz jednak zaczynasz ufać swoim osądom. Ta zmiana jest potężna. Ludzie zaczynają widzieć cię jako kogoś pewnego siebie, niezależnego, kto wie, czego chce i dokąd zmierza. Ta energia nie tylko budzi szacunek, ale również podziw. Przestając szukać uznania z zewnątrz, zmieniasz nie tylko sposób, w jaki inni cię widzą, ale także to, jak sam siebie postrzegasz. Twoja autentyczność staje się bardziej widoczna, a twoje działania wynikają z prawdziwej intencji, a nie z potrzeby zadowolenia innych. W efekcie ludzie zaczynają bardziej cenić twoją obecność, ponieważ widzą, że nie jest ona zależna od ich akceptacji, lecz jest świadomym wyborem. Ale niezależność emocjonalna ma również głęboki wpływ na twoje samopoczucie.
Gdy zaczynasz czerpać radość z własnych pasji, zainteresowań i chwil samotności, odkrywasz niewyczerpane źródło siły wewnętrznej. Szczęście, które pochodzi z wewnątrz, promieniuje na zewnątrz i sprawia, że ludzie chcą być bliżej ciebie. Budując niezależność emocjonalną, otwierasz drzwi do zdrowszych relacji. Relacje te nie opierają się już na zależności czy obowiązku, ale na wolności i wzajemnym szacunku. Ci, którzy naprawdę się liczą, nie tylko zaakceptują twoją niezależność, ale również będą z niej czerpać inspirację. I co więcej, twoja niezależność emocjonalna staje się lekcją dla innych. Wzbudzasz w nich refleksję nad tym, czy sami budują swoje szczęście, czy może wciąż polegają na zewnętrznych czynnikach. To potężne przesłanie, które twoja obecność, a czasem również twoja nieobecność, może przekazać. Pamiętaj, niezależność emocjonalna nie oznacza, że nie potrzebujesz nikogo. Oznacza, że jesteś spełniony sam w sobie i wybierasz dzielenie się swoim życiem z innymi z miejsca siły, a nie potrzeby. Ta siła sprawia, że twoja obecność ma głęboki wpływ, a twoja nieobecność pozostawia trwały ślad. Inwestowanie w swój rozwój osobisty to jedna z najbardziej transformujących decyzji, jakie możesz podjąć. Gdy zdecydujesz się poprawić swoje życie, niezależnie od tego, czy chodzi o naukę nowych umiejętności, wprowadzanie zdrowszych nawyków, czy budowanie pewności siebie, nie tylko zmieniasz siebie, ale również sposób, w jaki postrzegają cię inni. Każdy krok, który podejmujesz w kierunku stawania się lepszą wersją siebie, rezonuje z ludźmi wokół ciebie. Początkowo te zmiany mogą być niezauważalne. Może zaczynasz wstawać wcześniej, lepiej organizować swój czas, czytać inspirujące książki albo poświęcać więcej uwagi swojemu zdrowiu. Na początku wydaje się, że to tylko małe kroki. Ale z czasem te działania zaczynają wprowadzać subtelne, ale widoczne różnice w twojej postawie, energii i sposobie komunikacji. Ludzie zaczynają to zauważać. Wyobraź sobie, że zawsze byłeś osobą, która stawia innych na pierwszym miejscu, często zaniedbując swoje własne potrzeby. Ale pewnego dnia decydujesz, że nadszedł czas, aby postawić siebie na pierwszym miejscu. Zaczynasz realizować swoje cele, uczysz się nowych rzeczy, budujesz wewnętrzną siłę. Ta zmiana nie tylko wzmacnia ciebie, ale także pokazuje innym, jak ważne jest dbanie o własny rozwój.
Twoje postępy mają niezwykły wpływ na otoczenie. Gdy ludzie widzą, jak się rozwijasz, zaczynają zastanawiać się nad własnym życiem. Twój przykład inspiruje ich do refleksji i być może do podjęcia działań w ich własnym kierunku rozwoju. Jesteś jak iskra, która zapala w innych chęć zmiany. Równocześnie twoja nieobecność zaczyna być odczuwana inaczej. Ludzie nie tylko tęsknią za twoją fizyczną obecnością, ale również za energią, którą wprowadzasz do ich życia. Twoje osiągnięcia, twoja wewnętrzna siła i postawa stają się czymś, co na długo zostaje w ich pamięci. Rozwój osobisty ma jeszcze jedną niezwykłą zaletę. Filtruje relacje. Gdy stajesz się lepszą wersją siebie, przyciągasz ludzi, którzy podzielają twoje wartości i cele, jednocześnie naturalnie odsuwając się od tych, którzy nie mogą lub nie chcą towarzyszyć ci w tej podróży. To nie jest coś, co robisz świadomie. To po prostu naturalny rezultat twojej ewolucji. Inwestując w siebie, wysyłasz światu jasny sygnał. Cenisz siebie. Ten przekaz odbierają nie tylko ludzie wokół ciebie, ale także ty sam. Czujesz się bardziej pewny siebie, silniejszy i bardziej świadomy swojej wartości. A to uczucie nie tylko wpływa na ciebie, ale również na każdego, kto ma okazję cię spotkać. Pamiętaj, rozwój osobisty to nie cel, który można osiągnąć. To podróż, która trwa całe życie. Każdy krok, który wykonujesz w tym kierunku, sprawia, że twoja obecność staje się bardziej znacząca, a twoja nieobecność jeszcze bardziej wyraźna. Inwestując w siebie, tworzysz nie tylko lepszą przyszłość dla siebie, ale również inspirujesz tych, którzy cię otaczają. Szacunek to jedna z najgłębszych form uznania, jakie możesz zdobyć od innych. Nie jest to coś, czego można wymagać lub żądać. Szacunek jest czymś, co buduje się poprzez swoje działania, postawę i konsekwencje. Gdy ludzie zaczynają cię szanować, ich sposób postrzegania ciebie zmienia się radykalnie. Twoja obecność staje się niezastąpiona, a twoja nieobecność e, trudna do przeoczenia. Szacunek zaczyna się od autentyczności. To harmonia pomiędzy tym, co mówisz, a tym, co robisz. To wierność swoim wartościom i gotowość do postępowania zgodnie z nimi, nawet jeśli jest to trudne. Gdy żyjesz w zgodzie z sobą, wyznaczasz granice i działasz z empatią, ale bez utraty swojej siły, inni zaczynają patrzeć na ciebie z podziwem. Co najważniejsze, szacunek nie wymaga słów. Twoje działania mówią same za siebie.
Pomyśl o osobie, którą naprawdę szanujesz. Prawdopodobnie ta osoba zainspirowała cię swoim przykładem, podzieliła się wartościowymi lekcjami lub pokazała siłę w trudnych chwilach. Teraz wyobraź sobie, że ty również możesz być tą osobą dla kogoś innego. Każdego dnia, każdą decyzją masz możliwość budowania takiego wpływu. Gdy zaczynasz szanować siebie, uczysz innych, jak mają cię traktować. Szacunek dla samego siebie to nie tylko mówienie nie tam, gdzie trzeba, ale także życie w sposób, który odzwierciedla twoją wartość. Gdy to robisz, twoje relacje stają się głębsze, bardziej znaczące i pełne wzajemnego uznania. Szacunek, który wzbudzasz, nie znika, nawet gdy cię nie ma. Ludzie pamiętają, jak się przy tobie czuli, jakie lekcje od ciebie otrzymali i jaki przykład im dałeś. Twoja obecność zostawia trwały ślad, a twoja nieobecność jest zauważalna, ponieważ brak twojej energii zmienia dynamikę otoczenia. Najważniejsze jednak jest to, że szacunek wzmacnia twoją pewność siebie i poczucie własnej wartości. Daje ci poczucie celu i wewnętrznej spójności. Czujesz, że żyjesz w zgodzie z tym, kim naprawdę jesteś. Ta autentyczność przyciąga ludzi, którzy podzielają twoje wartości i chcą wspierać twoją podróż. Pamiętaj, nie chodzi o bycie idealnym. Chodzi o wierność sobie i swoim zasadom. To właśnie ta integralność sprawia, że twoja obecność ma znaczenie, a twoja nieobecność budzi refleksję. Podczas tego filmu omówiliśmy, jak twoje działania, wybory i zmiany w postawie mogą wpłynąć na to, jak ludzie cię postrzegają. Od wyznaczania granic po budowanie niezależności emocjonalnej. Od inwestowania w rozwój osobisty po inspirowanie szacunku. Każda z tych decyzji nie tylko zmienia sposób, w jaki jesteś odbierany, ale również to, jak sam siebie postrzegasz. Najważniejsze, co musisz zrozumieć, to że bycie kimś, za kim ludzie tęsknią, nie jest manipulacją. To naturalny efekt pracy nad sobą, ustalania jasnych standardów i priorytetów swojego dobrostanu. Gdy zaczynasz to robić, zmieniasz swoje relacje i uczysz innych prawdziwego doceniania twojej wartości. Chciałbym teraz usłyszeć twoją opinię. Czy kiedykolwiek zauważyłeś te efekty w swoim życiu? Czy dostrzegłeś, jak zmiana twojego podejścia wpłynęła na ludzi wokół ciebie?
Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Mogą one zainspirować innych na ich własnej ścieżce. Jeśli ten film był dla Ciebie inspirujący, nie zapomnij zostawić polubienia, zasubskrybować kanał i włączyć powiadomienia. Razem możemy odkrywać, jak przekształcać swoje życie, relacje i sposób myślenia, aby żyć pełniej i autentyczniej. Bo w końcu to, jaki wpływ wywierasz na innych, zależy od tego, jak wybierasz żyć. Do zobaczenia w następnym odcinku.